W kalendarzu czerwiec, słońce budzi nas. Na świadectwie pusto, a na dupie pas. Jesteś znowu sama, chodź zabiorę cię. Wezmę furę ojca, powiedz tylko gdzie.
Odpalam joya, gorący piasek, ciało spalone, Bronek za pasem. Znowu mam fazę jak po balachu.
Było, minęło, zapomnij brachu.
Lecimy w tripa, cała ekipa. Do rana balet, zdradzę ci tipa. Woda z cytryną, to na kacyka. I będzie biba, jak u Kubika.
Dawaj mordo, to summertime. Już się odpalam, taki mam plan. Wydaję flotę, rzucam robotę. Życie ogarnę, zrobię to potem. Dawaj mordo, to summertime. Już się odpalam, taki mam plan. Procent nie szkodzi mi do rana. Śpiewam najgłośniej, na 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 na. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Siemaneczko, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zaczynamy obróbkę resztek pożniwnych, czyli wapnujemy ścierniska oraz talerzujemy je. Popadało, a więc jest to najlepszy moment, aby wjechać z talerzówką, no ale oczywiście wcześniej weźmiemy władzia i zobaczycie, jak rozsypujemy na nie wapno. Zapraszam. I lecimy, proszę Państwa, rozsiewać podczepionym płatkiem. Wapno granulowane się pięknie sypie. I wapnujemy ściernisko po pszenicy.
Mamy ciągnik odpalony i lecimy. Na pierwszy ogień idzie działka po pszenżycie. Będę równał jeszcze dzisiaj jedną działkę, to była pszenica, ta mniejsza, taki dołek. Może coś się nagra, jak będzie czas. Znajomy koparką, ładowarką będzie trochę starał się zniwelować ten dół, który ma. Ale na razie z rana sprzęt zrobiony, więc możemy lecieć na działeczkę. Zobaczymy tylko. Prawa, lewa, wolno, ogień. I oto ta działeczka. Także nie ma co czekać, bo dużo roboty jeszcze przed nami. Zaczynamy talerzowanie, proszę Państwa. I tak oto efekt końcowy działki po talerzowaniu. Wyszło to w miarę fajnie. I przemieszczamy się już na działeczkę, gdzie będzie wyrównowana. I tam będę też talerzował. Zacząłem trochę talerzować, <clears throat> ale tutaj znajomy właśnie koparką, ładowarką walczy. Równa troszeczkę działkę.
I tak oto prezentuje się działeczka po wyrównaniu. Bocian sobie nawet chodzi po niej. Talerzowanie mamy skończone. Nie nagrywałem już ze wszystkich działek. 3P wybrudzony, ale na chwilę obecną jest już po pracach, więc śmiało można umyć ciągnik. A ja co? Żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie subika, jeśli film się spodobał. Na razie, cześć.